Tej nocy zgładzono prawdę w katyńskim lesie. Zdradzieckim strzałem w czaszkę pokwitowano wrzesień. Związano z tyłu ręce, by w obecności kata nie mogły unosić się błagania do Boga i do świata.
29 września 1939 rok. Kochana, śniadanko, miska na 10 osób. Przygnębienie. Wierzymy, że Polska będzie. 6 październik 1939 rok. Około czwartej przywieziono nas dalej. Nasz kierunek się zmienił. Starobielsk. Gdzie jedziemy? Nie wiadomo. Mam ciekawe sny. Nieboszczyk, goście. Moja kochana, byś płakała razem ze mną.
Zakneblowano usta, by w tej katyńskiej nocy nie mogły wołać o litość, ni wzywać znikąd pomocy.
Tej samotnej mogiły, tych prochów, tych kości świadectwo największej hańby i największej podłości.
Tej nocy zgładzono prawdę w katyńskim lesie, bo choć wiatr był świadkiem, po świecie jej nie rozniesie.
11 listopada 1939 rok. Dziś rocznica Święta Niepodległości. Obchodziliśmy ją skromnie. Była spowiedź dzisiaj. Jak sobie radzicie beze mnie? 24 grudnia 1939 rok. Dziś Wigilia moja najdroższa. Opłatek był własnej roboty i sianko też było, kolendy, wszystko za gardło ściska. Myślę o tobie, jestem tak daleko. 1 kwietnia 1940 rok. Czas leci, już ósmy miesiąc wojny. Kiedy to się skończy? Wiozą nas nie wiadomo znowu dokąd. Coś wisi w powietrzu. Maryś moja kochana.
A więc wiosna 1940 roku. Rzeczywista historia Katynia. Straszna, przerażająca, ciało obok ciała, człowiek zabity jak zwierzę.
Dlaczego nie pisze się tak, jak się mówi? Nie pisze się tak, jak się kocha. Nie pisze się tak, jak się milczy. Nie pisze się tak, jak się cierpi. Pisze się trochę tak, jak nie jest.
Ja odkryję prawdę. Byłem członkiem Międzynarodowej Komisji Badającej Zbrodnię Katyńską. Na własne oczy widziałem tysiące trupów w polskich mundurach pomordowanych z premedytacją.
Wszystko oblewało kłamstwo. Wszystko! Wy im nie wierzcie! Zrobił NKWD! To nie Niemcy! Zrobił NKWD!
3 kwietnia 1940 rok. Od nas wzięto Wojciechowskiego. Ej Maryś. 5 kwietnia 1940 rok. Boże, dalej wywożą, kiepsko się czuję. 21 kwietnia 1940 rok. Dziś po południu mnie zabrali po rewizji w samochodzie do bocznicy kolejowej. O drugiej pociąg rusza.
Wczoraj wrzucili ciało mojego męża do dołu. Ziemia ich nie rozgrzeszy, bo obca. Nawet w tył głowy strzelali, żeby twarzy nie widzieć.
Żelazną kulą przeszyty na wylot. Ściśnięty, zduszony jak owca się boi. Zdradzony, oplut, zdeptany, zapomniany, nigdy swych ran nie zagoi. Nagle z piersi wyrwał się krzyk rozpaczliwy i może tak dudnić, przenikać drzewa. Tylko guziki niezłomne przetrwały śmierć.
Gwiazdo zaranna, wysłuchaj mnie. Potęgo bogactw, zmiłuj się pod Twą obronę. Oddaję się, demonie złota, zabierz mnie, zabierz mnie, zabierz mnie. Nadziejo moja, która rozpalasz mnie co dnia.
Wieżo przedziwna, z kości słoniowej, perłowej twój raj kuszących słów, pocieszenie mych pustych dni. Zmiłuj się, przyjdź wreszcie, wzbogać mnie, daj znak, ja chcę tam być, gdzie ty. Wszystko jedno, gdzie pałac twój.
Dlaczego nie pisze się tak, jak się mówi? Nie pisze się tak, jak się kocha. Nie pisze się tak, jak się cierpi. Nie pisze się tak, jak się milczy. Pisze się trochę tak, jak nie jest.
W maju 1990 roku na niektórych drzewach katyńskiego lasu pojawiają się numerowane tabliczki. Miejsce te pozostanie symbolem zbrodni dokonanej na bezbronnych ludziach, jak i narodzie.
Ciśnie się do światła, niby warstwy skóry, tłok patrzących twarzy z podruszonej darni spoglądają jedna za drugiej do góry, ale nie ma ruin, to nie gród wymarły. Raz odkryte krzyczą zatęchłymi usty, lecą sobie przez ręce, wypróchniałe w środku, w rów, co nigdy więcej nie będzie już pusty, ale nie ma krzyży, to nie groby przodków. Sprzączki i guziki z orzełkiem z rdzy, po miskach czerepów, robaków gonitwy, zgniłe zdjęcia, pamiątki, mapy miast i wsi, ale nie ma broni, to nie pole bitwy. Może wszyscy byli na to samo chorzy, te same nad karkiem okrągłe urazy, przez które do ziemi dar odpłynął po Ale nie ma znaków, to nie grób zarazy. Jeszcze rosną drzewa, które to widziały. Jeszcze ziemia pamięta kształt buta, smak krwi. Niebo zna język, w którym komendy padały, nim padły wystrzały, którymi wciąż grzmi. Ale to świadkowie żyli, więc stronniczy. Zresztą by ich słuchać, trzeba wejść do zony. Na milczenie tych świadków może Pan ich liczyć, Pan powietrza i ziemi, i drzew uwięzionych. Oto świat bez śmierci, świat śmierci bez mordu, świat mordu bez rozkazu, rozkazu bez głosu, świat głosu bez ciała i ciała bez Boga, świat Boga bez imienia, imienia bez losu. Jest tylko jedna taka świata strona, gdzie coś, co nie istnieje, wciąż o pomstę woła, gdzie już śmiechem nawet mogiła nieczczona, dół nieominięty dla orła sokoła. O pewnym brzasku w katyńskim lasku strzelali do nas Sowieci.
Są zbrodnie, które nie ulegają przedawnieniu. Są to doświadczenia, których nie wolno zapomnieć, ale jednocześnie nie dożyć do zemsty. Przebaczyć, podać rękę do wroga w imię Chrystusa i mojej kultury chrześcijańskiej.
Panie na niebie, jeśli zapomnę o nich, zapomnij o mnie!
Skreślam dziś do ciebie kilka słów, chociaż wiem, nie dojdą pewnie znów. Piszę stąd do ciebie ten ostatni raz. Żegnaj już, kochanie, na mnie czas. Nocą wciąż te same miewam sny. Piękną panną młodą jesteś w nich. Synek pewnie urósł za mnie, przytul go. Teraz jeszcze trudniej odejść stąd. Teraz jeszcze trudniej odejść stąd. W takiej jak ta chwili chce się żyć. Wszystko jest nieważne, byle być. Lecz wyboru nie dał dobry Bóg. Stoję dziś u kresu moich dróg. Każą nam wysiadać, to już tu. Ten brzozowy lasek to mój grób. Jeszcze tylko westchnę ten ostatni raz. Jeszcze myśl ostatnia. Kocham was.
Myślę, że sztuką jest to, aby pamiętać. Zwłaszcza w świecie tak zabieganym, który potrafi zapomnieć o najprostszych rzeczach, o najprostszych rocznicach, wydarzeniach. Pamięć o tym, co się wydarzyło, pamięć o historii jest tym, co kształtuje dzisiejszego człowieka. I tak długo, jak będziemy pamiętać historię, jak długo będziemy pamiętać o naszych przodkach, tak długo będziemy Polakami, tak długo będziemy ludźmi. Dlatego ogromne słowa wdzięczności za przygotowanie tego przedstawienia, za pielęgnowanie, zwłaszcza w młodych ludziach, tej pamięci, która kształtuje naszą tożsamość. Dla nich wszystkich, dla pań, które także przygotowywały to, myślę, że jeszcze raz ogromne brawa. I niech dla nas wszystkich będzie to też lekcja na przyszłość, jak powinniśmy żyć i postępować, aby takie sytuacje już więcej się nie wydarzyły. Dziękuję za uwagę.